Biegnie gdzieś i przygody ma co krok. Wesoły pies, nasz maleńki Spot. Witaj, Spot, Jak się masz?
Cześć, Spot! Cześć, Spot!
Od samego rana gonisz słońca blask. Czekaj, Spot, weź i mnie, bo chciałbym razem z tobą biegać całe dnie.
Przygody Spota. Spot tropi zapachy.
O, ładnie pachnie,
myśli Spot.
Tylko ciekawe co? O, nie, to nie ten zapach.
Cześć, Spot, mówi Helen. Pociągasz nosem? Pyta. Czy masz katar?
Nie, nie mam,
mówi Spot.
Czuję ładny zapach, ale nie wiem, co tak pachnie.
Pan kangur strzyże trawę, mówi Helen. Może to jej zapach czujesz?
Dzięki,
mówi Spot.
Mam cię popchnąć?
Dziękuję, Spot. Pa! Pan kangur nie był zadowolony, widząc, że Spot wszedł na stertę skoszonej trawy.
To nie był zapach trawy.
Cześć, Spot, Czujesz zapach farby?
mówi Tom.
Tak.
<laughs> Zakasłał Spot.
Okropny zapach.
Nic dziwnego, <laughs> Ubrudziłeś sobie nos.
mówi Tom.
<laughs>
Dzięki,
mówi Spot.
Pójdę do domu.
Gdy był bliżej domu, poczuł wyraźniej ładny zapach.
Sally polerowała stół. Spot, twoje brudne łapki zostawiają ślady na czystym stole.
Przepraszam, mamo.
Mówi Spot.
Coś tak ładnie pachnie, a ja ciągle nie wiem co.
Zajrzyj do kuchni, uśmiecha się Sally.
A, dobrze, mamo. A! A! To ten zapach. Upiekłaś ciasto. O, dostanę kawałek?
Pyta Spot. Proszę bardzo, mówi Sally. Grzeczny z ciebie chłopiec.
Dziękuję.
Ależ ty masz znakomity węch.
No,
Mówi Spot.
i smak też mam całkiem dobry.
Zgadza się, powiedziała Sally.
Żegnaj, Spot, spać już czas, kiedy rano wzejdzie słońce, spotkamy się nie raz.
Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide Masterfilm. Opowiadała Katarzyna Tatarak.